Ale tu pięknie.
Cześć kobiety. Dzisiaj na wysokościach. Na takich.
Ty już czekaj, bo ja chcę tego kierownika. Ja mogę banana zrobić? Tak, i zostaw już tam będę. Paweł, możesz zerknąć.
Co? Słuchajcie tej ciszy. To jest sztruks, o którym wspominałam wcześniej. Piękny, przygotowany dla narciarzy. Tym ratrakiem. Dzieciaka dzisiaj pogoda nam dopisuje. Wymarzona. Wymarzona pogoda. A tam wjeżdża orczyk. Na małe nachylenie, w sensie na krótkie. Wjeżdża się orczykiem. A tu jakaś profesjonalna ekipa kręci film. Widzicie te chmury? Nad chmurami. Tutaj również kafeteria. No ale teraz trzeba przejść tą górę tu. O, tak. Trochę sztruści, sztruści, sztru, sztruksiku zostało, żeby zjechać drugą stroną. Zobaczcie to. Te zaspy śnieżne, piękne. No i ja tam będę zjeżdżać w dół. Tak wygląda orczyk. Taki pałąk. I wkłada się go pod tyłek, tak jak tam ma ten pan. O, widać? Trochę. I prowadzimy narty. Jadę sama. Pozdrawiam. Pozdrawiam.
Zaraz wjeżdżamy na górę. Jeżdżą szczęśliwi narciarze. W takich okolicznościach dzisiaj, z takim pięknym słońcem. Nie wiem ile stopni, ale wiatr dziesięć kilometrów na godzinę, czyli w ogóle ideal, idealne warunki no białego szaleństwa. Dzisiaj nogi są troszeczkę bardziej, są mocniejsze niż wczoraj. Wczoraj był dzień kryzysowy. Było duże, duże, duże zmęczenie. Dzisiaj baterie naładowane, nogi się już przyzwyczaiły, więc można śmigać dalej. I pojechali. Tutaj na skale są takie specjalne siatki, nie wiem czy to widać, żeby nie spadały skały. No i tam zjazd w dół doliny.
A nebo jeď tady podél té straně. Ne, to nahoře dolů ne.
Tam.
Tam zase tlapali dlouhou rovinku. Tady jeď furt podél tady ty skály a vyjedeš tam u tý, a vyjedeš tam u tý jedné sovečky dolů.
Widać, że chmury się już znowu podniosły do góry.
Jo? Prostě pojedeš furt tady podél ty
Wcześniej nie było ich widać.
Já už to dolů, tady
Teraz jestem na innej kolejce, takiej małej, krzesełkowej tylko. Tuk, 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 tuk. I ja tu na niej pomacham wam nartą. O, to jestem ja. No a z tyłu piękne góry. Nie wiem, na ślepo kręcę, bo nic nie widać. Ale piękne, słoneczne. No. Także jedziemy dalej.
Wjechałam na drugą stronę góry i zobaczcie to, po prostu chmury na wysokościach. Tutaj pięknie się prezentują. A tu, patrzcie, tu, to jest normalnie taka trasa, a tu taki spad w, w dół. I właśnie przed chwilą jest tutaj ślad. Snowboardzista tutaj stał i normalnie jechał poza trasą, nie? Wskoczył tutaj po prostu i tam w dół. Nawet tego nie widać. <laughs> Tam też są jacyś śmiałkowie, którzy próbują poza trasą jechać. Tam jeden jedzie. On jedzie poza trasą. To jest to samo miejsce, co wczoraj było na filmie. Zobaczmy dziś, jakie zagrożenie lawinowe. Eee, trójka. Okej, trójka. Wczoraj też była trójka. Tu jest mapa topograficzna. Tutaj jest mapa wyciągowo-zjazdowa. Jak widać, bardzo dużo tras na zielono, czyli większość, większość tras jest otwarta. Warunki dzisiaj są idealne. W ogóle nie ma wiatru. Piękne słońce. Chować się za szczytem. Nie chcę nas, nas ogrzać jeszcze, jeszcze za wcześnie. Jest godzina około wpół do pierwszej. To jest ten fotel, co wczoraj. Fotel mistrza narciarskiego. No ale dziś tutaj nie wieje, ani nie ma chmur. Także no, warunki idealne do śmigania. Jest tu takie miejsce również, jak ktoś ma swój prowiant, nie chce iść do restauracji, może przyjść tutaj, zjeść. Jest naprawdę cichutko, przyjemnie.
Także można odpocząć za swoim prowiantem. Ja idę dalej. Odpoczęłam. dziesięć minut. Zjadłam piernika od tatusia, ciepłą herbatę z termosu. No i mogę iść dalej śmigać. Pogoda dopisuje. Słońce świeci. Także nic, trzeba korzystać. Pewnie zastanawiacie się, czy tu można robić coś innego niż tylko jeździć na nartach. Otóż można. Można biegać na nartach. Można uprawiać hokeja na lodowisku z wczoraj. Można wędrować w górach. Są specjalne trasy dla piechurów. Jest również e, grota lodowa, dwustumetrowa w naturalnym lodowcu, ale tej zimy jej nie przygotowali ze względu na słaby opad. Jest również na samym szczycie Top of Tyrol, tam, tam platforma, ale niestety jest zamknięta. Także jest jeszcze e, sauna, baseny w miasteczku dla zmęczonych narciarzy. No wiele atrakcji, naprawdę. No i oczywiście jest również <laughs> fotel mistrza narciarskiego, w którym można usiąść i rozkoszować się widokiem. No, a ja jestem na dwa dziewięćset po obiadku. Jest czternasta trzydzieści. Myślę, że jeszcze dwa zjazdy zrobię, bo szesnasta trzydzieści jest ostatnia kolejka w dół, więc na nią trzeba raczej zdążyć. Także tyle z dzisiaj. Tyle z dzisiaj, tyle z góry. Z gór przepięknych, otaczających mnie śnieżną bielą. Polecam wszystkim. Na razie. Pa!